Getting to the final is feeling way better than how my
Zdecydowanie to uczucie awansu do finału P G E Ekstraligi jest dużo przyjemniejsze i dużo lepsze niż to, jak czuje się aktualnie jego noga. Podziękował również lekarzowi klubowemu i fizjoterapeucie za przygotowanie go do tego spotkania, bo bez nich tak naprawdę nie byłby w stanie dzisiaj pojechać.
Tor był równy dla wszystkich i na pewno lublinianie mają atut własnego toru, bo taki tor, jaki jest w Lublinie, <laughs> nie jest nigdzie.
W zasadzie cały sezon dotychczas w Lublinie naprawdę się męczyłem. Mimo to, że czasami zdarzało mi się wygrywać jakieś tam pojedyncze biegi, to nigdy to nie było to, z czego mógłbym być zadowolony. Zawsze miałem jakiś taki niedosyt, brako-, brakowało mi po prostu czegoś. Dzisiaj trochę zaryzykowałem, jeśli chodzi o przełożenia. Silnik był ten sam, co zawsze. Oddało. Myślę, że mogę być zadowolony z tego wyniku i prawie, prawie kompleciku. Pokazaliśmy, że z każdych opresji można wyjść i żaden wynik nie jest nie do odrobienia nawet w takich, w takich meczach.
been it's been a tough three days for me.
Bardzo dziękuję osobom, z którymi miał ostatnio największą styczność, bo biorąc pod uwagę to, jak się czuje, to sam wie, że nie był najsympatyczniejszym współpracownikiem, czyli bardzo chciał podziękować swoim mechanikom, swoim kolegom z zespołu i wszystkim innym osobom, które mu pomagały w tych ostatnich trzech dniach, bo to były naprawdę ciężkie dni dla niego. I dodał właśnie, że nie było na pewno łatwo współpracować z nim przez ostatnie trzy dni.